Szczęść Boże, witam Państwa bardzo serdecznie. Ponownie razem możemy słuchać głosu Boga w słowie, które ofiarowuje nam w liturgii. Poprośmy więc, żeby nas na Niego uwrażliwił, żeby pozwolił nam rozpoznawać tembr, sposób Jego wyrażania, atencji względem świata, myślenia o świecie, żebyśmy mogli rozpoznawać Boga wszędzie, dokąd idziemy. Przed nami fenomenalne teksty, które pokazują nam, jak ogromna jest miłość Boga i jak nieznużony jest On w tłumaczeniu nam prawdziwego kształtu świata i zapraszaniu nas do właściwego rozumienia. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże, prosimy Cię, żebyś w swoim duchu, którym nas napełniasz, percepował teraz w nas Twoje słowo, Twój głos, żebyśmy mogli rozpoznawać Ciebie jako osobę wszędzie, gdzie funkcjonujemy. Błogosławimy Cię, Boże, że możemy Cię słuchać, że mamy dostęp do Twojego słowa. Błogosławimy Ciebie, który na naszych oczach czynisz wielkie dzieła, który na naszych oczach objawiasz moc siebie obecnego, siebie działającego, siebie aktywnego, zbawiającego. Błogosławimy Cię i cieszymy się z możliwości trwania przy Tobie i poznawania Ciebie. Poprowadź nas w tym procesie, żeby nasz wzrok nie odwracał się od Ciebie ani na chwilę. Prosimy o to Ciebie, Boże, który żyjesz i królujesz przez wszystkie wieki wieków. Amen. Przed nami dzisiaj na początku tekst z księgi proroka Izajasza. Składa się on z dwóch członów. Pierwszy jest swoistym anonsem, w którym ukochany, właściwie przyjaciel ukochanego, nie ukochany, ale przyjaciel ukochanego wprowadza nas w pieśń miłosną, w której chce nam opowiedzieć, jak bardzo jego ukochany z kolei kocha winnicę. Zatem mamy tutaj jakby dwa podmioty. Zwróćmy na to uwagę, bo jesteśmy jakby do relacji z tym ukochanym wprowadzeni przez jego przyjaciela. Chcę zaśpiewać mojemu przyjacielowi pieśń o jego miłości ku swojej winnicy. Przyjaciel mój miał winnicę na żyznym pagórku, otóż okopał ją i oczyścił z kamieni i zasadził w niej szlachetną winorośl. Pośrodku niej zbudował wieżę, także i kadź w niej wykuł i spodziewał się, że wyda winogrona, lecz ona cierpkie wydała jagody.
Teraz więc, o mieszkańcy Jeruzalem i mężowie z Judy, rozsądźcie proszę pomiędzy mną a między moją winnicą. Co jeszcze miałem uczynić winnicy mojej, a nie uczyniłem w niej? Czemu, gdy czekałem, by winogrona wydała, ona cierpkie dała jagody? Więc dobrze, pokażę wam, co uczynię winnicy mojej. Rozbiorę jej żywopłot, by ją ograbiono. Rozwalę jej ogrodzenie, by ją stratowano. Zamienię ją w pustynię i nie będzie przycinana, ni plewiona, tak iż wzejdą osty i ciernie. Chmurom zakażę spuszczać na nią deszcz. Otóż winnicą Pana zastępów jest dom Izraela, a ludzie z Judy szczepem jego wybranym. Oczekiwał tam sprawiedliwości, a oto rozlew krwi, i prawo wierności, a oto krzyk grozy. Zwróćmy uwagę, że mamy do czynienia tak naprawdę z pieśnią, najpierw zapowiedzianą przez anons, a później jakby rozgrywającą się też w takiej formule dramatycznej. Tekst jest po prostu niezwykły, także jak stwierdzają egzegeci zajmujący się tym fragmentem, niezwykły pod względem melodyki uchwytnej w języku hebrajskim. I teraz, kiedy przyjrzymy się wprowadzeniu, to zdajemy sobie sprawę, że muszą być sprzyjające okoliczności do takiej pieśni, więc jest całkiem możliwe, że prorok wykorzystuje jakąś okoliczność, przy której zarówno mieszkańcy Jerozolimy, jak i mieszkańcy całej Judei są obecni w większej liczbie i może z racji, że mamy tutaj do czynienia z konstatacją zbiorów, to jest święto na przykład namiotów. I przed takim gremium obecnym na święcie Izajasz przybiera jakby maskę ludowego śpiewaka, żeby pod tonami tej pieśni odkryć swoim odbiorcom prawdę o ich odpowiedzi na relację, jaką do nich ma Pan Bóg. I teraz pierwsze określenie, które się pojawia, to mój przyjaciel. To jest określenie tutaj dokładnie mój ukochany, po hebrajsku dodi, określenie znamienne dla relacji bardzo intymnych, dla relacji małżeńskich. Zatem gdzieś z tyłu pobrzmiewa nam też ten obraz w księgach prorockich bardzo dobrze znany, którym Pan Bóg posługuje się, żeby opisać nam swoją relację do Izraela, do każdego z nas, gdzie Bóg jest oblubieńcem, a my wszyscy stanowimy oblubienicę i też każdy jednostkowo. I w tym kontekście pojawia się tutaj, w kontekście winobrania, pojawia się tutaj pieśń mojego Dodi.
I obraz winnicy, równie mocno znany, nie tylko z tekstów prorockich, ale także z przypowieści Jezusa, jakby wykorzystujących ten motyw, Izrael jako winnica. Winnica, czyli ten cenny element pola Izraelity, pola dobrze uprawionego, zadbanego, które przynosi owoce, zakładamy, z nich wykonywane, wytłaczane jest wino, dzięki czemu każdy zyskuje radość życia. I teraz mamy do czynienia z działaniami, które wykonał ukochany Dodi, żeby umożliwić tej winnicy, żeby tą winnicę najpierw stworzyć, a potem, żeby jej umożliwić wydawanie owoców. Zatem wyplewił pole, może wykarczował, stworzył tarasy, kopał, sprawił, że woda może spokojnie spływać dzięki tym tarasom, które zrobił. Z jednej strony spływać, ale też nie wypłukiwać gleby. Spulchnił, usunął kamienie, z tych kamieni zrobił mur ochronny, żeby zwierzęta nie zjadały liści winogron i posadził na tak przygotowanym gruncie szlachetną winorośl sorek, to jest winorośl najwyższej jakości, dająca czerwone wino i od nazwy tego wina prawdopodobnie jest nazwa tego gatunku, wyjątkowo ceniona. Winnice zazwyczaj budowano gdzieś, tworzono gdzieś w pobliżu domów, ale jeżeli były oddalone, jeżeli to pole było oddalone, to wówczas tam ustawiano chatkę, czyli to jest coś w rodzaju takiego szałasu, gdzie można było się schronić przed upałem, a w sytuacji, jeśli winnica była większa, to coś w rodzaju takiej kamiennej wieży, jakiegoś takiego punktu obserwacyjnego, gdzie można było z jednej strony się schronić, a z drugiej strony jakby oglądać całe pole w razie potrzeby, jeśli trzeba było go strzec. Wykuł tłocznie, żeby owoce winnicy się nie zmarnowały. I jaki jest efekt? Właściwie wszystko zostaje spełnione, a winnica wydała cierpkie jagody, dokładnie wydała owoc niedojrzały, źle pachnący, cuchnący, takie zgniłe. I teraz rozpoczyna się druga część tego czytania. Staje nam ten Dodi wobec tej winnicy.
Otrzymaliśmy wszelkie możliwe dobra, żeby rozwijać się, żeby kontaktować się z Bogiem i nie korzystamy z tego. I owoce są zgniłe. Jakby nie potencjał w nas złożony, potencjał kontaktu z Bogiem, życia, jakby życia prawdziwego nie został zrealizowany. I proszę zwrócić uwagę na reakcję ze strony Pana Boga. Teraz wy, mieszkańcy, wy, którzy słuchacie, rozsądźcie pomiędzy mną a moją winnicą. Co było źle, co ja zawiniłem, mówi Pan Bóg. Doskonale nam znana pieśń wielkopostna, bazująca na fragmencie księgi proroka Micheasza. Ludu mój ludu, cóżem ci uczynił? Co zrobiłem, że nie dopełniłem? Powiedz mi, mówi Pan Bóg. To jest pytanie retoryczne, moglibyśmy powiedzieć, bo zmusza to i odbiorców bezpośrednich, i nas do takiej głębokiej refleksji nad niezwykłą delikatnością Boga. Fakt, że zostaje wspomniane Jego oczekiwanie na owoce. Czemu, gdy czekałem, by winnica wydała winogrona? Ona wydała takie owoce. Czekałem, mówi Pan Bóg. I teraz co? Teraz pojawia się obraz likwidacji ochrony, czyli zaniechanie okopywania, zniszczenie muru w tej pieśni przedstawione po to, żeby jakby pokazać, jakby skontrastować to funkcjonowanie winnicy bez ochrony z funkcjonowaniem winnicy z ochroną. To nie jest zapowiedź przyszłości. Czyli stwierdzenie, dobrze, to teraz Pan Bóg nas ukarze, czy jakby da nam doświadczyć konsekwencji po to, żebyśmy doświadczyli, jak jest źle. Proszę zwrócić uwagę na samą końcówkę tego tekstu. Otóż winnicą Pana jest dom Izraela. To jest pieśń, która ma nas dzisiaj skłonić do refleksji, czy widzimy dobro, czy widzimy obdarowanie, czy widzimy to namaszczenie Duchem Bożym, którego Pan Bóg nam udziela. I Pan Bóg, który nie odżegnuje się od relacji, to jest winnica Pana zastępów dom Izraela. Oczekiwał tam sprawiedliwości w swoim domu, tam gdzie są najbliższe relacje. Oczekiwał sprawiedliwości, a oto rozlew krwi.
Oczekiwał prawowierności, oczekiwał pójścia za jego myśleniem, praworządności, pójścia za rozeznaniem, który miszpat, który daje Pan Bóg. A oto jest groza. Czyli mamy do czynienia z doświadczeniem jakby przemocy. I Pan Bóg nas zostawia z tym pytaniem, dlatego że kontekst następujący nie pokazuje nam jakby zniszczenia Izraela, zniszczenia winnicy. Kontekst następujący to jest oj, zatrzymaj się. I my poprzez dzisiaj w liturgii, poprzez psalm w refrenie dokonujący identyfikacji winnicą Pana jest dom Izraela i wskazujący na działania Boga w historii Izraela, na ratunek z Egiptu, na danie możliwości rozwoju i na nieumiejętność przyjęcia przez człowieka rzeczywistości i korzystania z obdarowania. Przechodzimy przez taki psalm do czytania z listu świętego Pawła Apostoła do Filipian. Proszę zwrócić uwagę na to, co kryje się pod terminem modlitwa. Wiemy, że kryje się kontakt z Bogiem. Zatem w takiej semantyce poruszamy się w tym fragmencie. Posłuchajmy. Bracia, o nic się zbytnio nie troskajcie. Ale w każdej sprawie wasze prośby przedstawiajcie Bogu w modlitwie i błaganiu z dziękczynieniem. A pokój Boży, który przewyższa wszelki umysł, będzie strzegł waszych serc i myśli w Chrystusie Jezusie. W końcu, bracia, wszystko, co jest prawdziwe, co godne, co sprawiedliwe, co czyste, co miłe, co zasługuje na uznanie, jeśli jest jakąś cnotą i czynem chwalebnym, to miejcie na myśli. Czyńcie to, czego się nauczyliście, co przejęliście, co usłyszeliście i co zobaczyliście u mnie, a Bóg pokoju będzie z wami. Teraz jakbyśmy mieli dokonać takiego przełożenia tego tekstu, to po pierwsze mamy wskazanie, nie bój się, nie obawiaj niczego, troszcz się o kontakt z Bogiem. Dalej uświadom sobie, że Bóg cały czas obsypuje cię dobrodziejstwami. Jakżeby więc miałby zlekceważyć to, czego doświadczasz? Zatem to, co poznałeś, wszystko, co rozeznałeś, do czego masz dostęp, przedstawiaj Bogu. Przerzuć na Niego wszystkie swoje troski. I teraz tak, zdajemy sobie sprawę, że Bóg zna wszystkie nasze sprawy, ale On potrzebuje naszej decyzji. Potrzebuje jakby otwarcia z naszej strony drzwi naszego życia, ponieważ suwerenność, jaką nas obdarował i wolność, którą nam ofiarował, ona, czasem mówimy, stwarza tą kulturę, czy tworzy tą kulturę Boga w odniesieniu do nas. I teraz warto, żebyśmy się zastanowili, bo jeżeli jesteśmy przekonani, że Bóg nie lekceważy rzeczywistości, które Mu przedstawiamy, to mamy tutaj wskazanie, że ze względu na fakt, że to my prosimy i ze względu na rozumienie, na współodczuwanie z nami, Bóg zareaguje. I teraz, jeżeli my mamy świadomość, że Bóg jest z nami w kontakcie i że Bóg rozumie to, o co nam chodzi, rozumie nasze uczucie. I myślę, że tutaj jest chyba największy problem, że czasem człowiekowi towarzyszy przekonanie, że Bóg owszem wie, o co go proszę, ale uważa inaczej, bo jakby nie rozumie moich emocji, ich nie podziela. Może je lekceważy, bo nie widzę od razu efektów rzeczy, o które go proszę. Nic bardziej mylnego, dlatego że ze strony Pana Boga mamy cały czas zapewnienie przez całą Biblię o ogromnej empatii, ogromnym współodczuwaniu z nami, co nie znaczy, że Bóg pójdzie za naszymi emocjami, za naszymi przeżyciami, ale że Bóg nas rozumie, jest tam z nami. Zatem jeżeli chce nas wyprowadzić ku czemuś innemu, to z pełnym uszanowaniem naszych przeżyć, nie łamiąc ich absolutnie. Dlatego też mamy tutaj stwierdzenie, że pokój Boży, co jest ciekawe określenie, należący do Boga, a zarazem za chwileczkę mamy określenie Bóg pokoju, czyli Bóg, który jest pokojem, On nas wypełni. I teraz Bóg, który jest pokojem, który przewyższa wszystko, co my możemy wytworzyć swoim mózgiem, czyli przewyższa wszystkie scenariusze, które mogą nam przyjść do głowy, który przewyższa wszystko, co jest poza zasięgiem, to, co jest w zasięgu naszej inteligencji, On nas chce wypełnić. Dlaczego? Dlatego, że chce nas zaprosić do tego, żebyśmy mocniej uczestniczyli w tym kontakcie z Nim, w rozeznawaniu, jakie On nam daje. I teraz On będzie strzegł naszego rozeznania, naszych przestrzeni decyzyjnych, serc, tam gdzie wszystko lokujemy, i będzie strzegł naszego myślenia. Strzeże, czyli uważa za cenne, czyli tam chce się rozlewać to więcej Boga niż nasze poznanie. I dlatego jesteśmy zaproszeni do tego, żeby myśleć. Po co? Żeby myśleć, żeby mieć na myśli, dlatego że to właśnie nasz umysł kształtuje nasze wybory. Więc mamy rozpoznać, W oparciu o to, co się nauczyliśmy, czyli co mamy w pamięci, o wiedzy, co przyjęliśmy, czyli zdecydowaliśmy, że jest wartościowe, co percepowaliśmy i co zobaczyliśmy. Te cztery elementy, proszę zwrócić uwagę, bardzo istotne, czyli reakcja na rzeczywistość, percepcja, uczestnictwo w rzeczywistości, one są bardzo ważne, tylko że przez to też, przez tą refleksję, odbieranie piękna i dobra Boga w życiu codziennym, my tak naprawdę rozpoznajemy, czy mamy przeświadczenie, zyskujemy przeświadczenie Jego działającego. I poprzez Alleluja, proklamację ze stwierdzeniem nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem, przechodzimy do Ewangelii. I teraz, ponieważ ona bardzo mocno koresponduje z pierwszym czytaniem, to zanim ją przeczytam, chciałabym zwrócić Państwa uwagę na odmienność akcentów tekstu Ewangelii. W tekście Ewangelii odmienność od pierwszego czytania. Tutaj nie będziemy analizowali faktu, czy Jezus nie analizuje faktu, czy winnica wydaje plony. Wręcz skupia się na tym, kto ma prawo do tych plonów. Mianowicie ustawia nam bardzo jasno relację pomiędzy właścicielem winnicy a dzierżawcami. My jako ludzie, wcześniej ci, do których bezpośrednio adresowany jest tekst, którzy się gromadzą wokół Jezusa, czyli arcykapłani i starsi też tutaj bezpośrednio jego interlokutorzy, stają na pozycji dzierżawców. I teraz powstaje pytanie, czy nie przejąłeś władzy nad czymś, co de facto nie należy do ciebie? I nad czym przejąłeś władzę? Co chcesz usunąć? Czy naprawdę jak przejmujesz władzę nad dziełem, nad własnością Boga, którą stanowi Izrael, którą stanowi Słowo, którą stanowi relacja, jeżeli ktoś przejmuje władzę nad tym, jak ty, jak ludzie wchodzą w relację z Bogiem, to uzurpuje sobie prerogatywy, których nie posiada. To jest uzurpacja, to nie jest, nie ma nikt do tego prawa. I ten absurd, który nam się za chwileczkę pojawi, czy jak zabijemy syna, to winnica będzie nasza, więc zróbmy to. Nigdy dzieło Boga nie będzie, jakby nigdy człowiek nie wejdzie na miejsce Boga. Przejęcie przez człowieka władzy nad dziełem Boga prowadzi do jego destrukcji. Dlatego, że nasz ogląd jest malutki, malusieńki. Zatem wysłuchajmy tej Ewangelii i przyjrzymy się za chwileczkę jeszcze ostatniemu elementowi.
Jezus powiedział do arcykapłanów i starszych ludu z Ewangelii według świętego Mateusza. Posłuchajcie innej przypowieści. Był pewien gospodarz, który założył winnicę, otoczył ją murem, wykopał w niej prasę, zbudował wieżę, w końcu oddał ją w dzierżawę rolnikom i wyjechał. Gdy nadszedł czas zbiorów, posłał swoje sługi do rolników, by odebrali plon jemu należny. Ale rolnicy chwycili jego sługi, jednego obili, drugiego zabili, trzeciego kamieniami obrzucili. Wtedy posłał inne sługi, więcej niż za pierwszym razem, lecz i z nimi tak samo postąpili. W końcu posłał do nich swojego syna, tak myśląc, uszanują mojego syna. Lecz rolnicy, zobaczywszy syna, mówili sobie, to jest dziedzic, chodźcie, zabijmy go, a posiądziemy jego dziedzictwo. Chwyciwszy go, wyrzucili z winnicy i zabili. Kiedy więc właściciel winnicy przyjdzie, co uczyni z owymi rolnikami? Rzekli mu, nędzników marnie wytraci, a winnicę odda w dzierżawę innym rolnikom, którzy będą mu oddawali plon we właściwej porze. Jezus im rzekł, czy nigdy nie czytaliście w piśmie, właśnie ten kamień, który odrzucili budujący, stał się głowicą węgła. Pan to sprawił i cudem jest w naszych oczach. Dlatego powiadam wam, Królestwo Boże będzie wam zabrane, a dane narodowi, który wyda jego owoce. Czy jeżeli przejmiesz władzę nad Bogiem, przejmiesz, zabijesz syna, zabijesz tego, do którego należy dziedzictwo, to przejmiesz jego dziedzictwo, przejmiesz to, co należy do Boga. Absurd. Kto jest kamieniem węgielnym w mentalności Izraela, dokładnie w mentalności, która wyrasta w oparciu o Psalm 118, to bardzo jasno jest pokazane, że na tle całego świata Izrael jest trochę takim kamieniem odrzuconym, ale który stał się kamieniem węgielnym. Tutaj natomiast mamy akcent na to w tej przypowieści, o co chodzi w kamieniu węgielnym. Bóg kładzie kamień węgielny. Czyli ten kamień, który stanowi jakby zwornik całości. I teraz jeżeli Bóg kładzie kamień zwierający całość, zespalający całą budowlę, to Bóg, który uczynił Izraela kamieniem węgielnym, Bóg go prowadzi, Bóg go formuje. I teraz mamy z jednej strony pokazanie strony Pana Boga, że Izrael należy do Niego, z drugiej strony pokazanie to jest przebitka do osoby Jezusa. Odrzucicie Syna, to nic nie zmieni to faktu, że Izrael i cała rzeczywistość należy do Boga. I tak winnica nie stanie się wasza, wasze życie jest krótkie.
Dlatego warto zwrócić uwagę na samą końcówkę. Pan to sprawił, jest cudem w naszych oczach. To jest zapowiedź tego, co widzimy też na śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa. Pan to sprawi, jest to cudem w naszych oczach. Przypatrzmy się Bogu jako temu, który cały czas prowadzi nas, prowadzi cały świat. Błogosławmy Jego działanie. Wówczas uświadomimy sobie, ile On czyni.